Zraniłeś, ale od dzisiaj chcesz to zmienić. I nie chowaj głowy w piasek, tak? Nie licz, że coś zmieni się samo, że samo przyjdzie, tylko przyznaj się, bo ona i tak wie, ona i tak to czuje. Ty to tylko ubierzesz w słowa i okażesz odwagę, że, żeby się do tego przyznać. I zobacz, kiedy ona usłyszy, że bierzesz odpowiedzialność, to ona poczuje, że coś w tobie się obudziło, że to nie jest chwilowa zmiana na pokaz i zaraz się wypalisz i wszystko wróci po staremu, tylko ona naprawdę będzie miała bazę do tego, żeby ci uwierzyć. I wiesz, ty jako mężczyzna podejdź do tego jak do inwestycji. Jeżeli się zastanawiasz, po co masz to robić, że przecież to jest takie głupie, to jest taka gierka, przecież ona wie, bo powiedziałeś raz i nie odwołałeś. A więc przestań sobie wmawiać, ok? I przestań słuchać społeczeństwa, które być może ci wmawia, że po co masz to robić, że takie rzeczy robi się, nie wiem, przed ślubem albo na początku relacji, później jest normalne, że się przestaje e, używać takiego głupiego dania, gadania. Tylko że to nie jest głupie gadanie dla niej, okay? Tylko to jest najtańsza, najprostsza i zarazem najskuteczniejsza inwestycja w związek. Jedna z najłatwiejszych, najprostszych, najkrótszych, jakie możesz zrobić. Jedno zdanie dziennie może dać ci więcej niż tysiąc kwiatów, niż prezenty, niż wakacje w Grecji, wiesz, bo ona będzie czuła się widziana. Codziennie. Codziennie widziana. I to zbuduje między wami coś, czego nie kupisz żadną kasą. Ok? I miej wytrwałość. Rób to dla niej. A, ale też weź pod uwagę, że ty to robisz dla siebie. Bo powiem ci brutalnie, kobieta, która nie czuje się doceniana, ona nie będzie twoją kochanką. Ona nie będzie pełna życia, ona nie będzie pełna energii, ona nie będzie twoim paliwem dopalającym cię. Ona nie będzie, e, ona nie będzie mogła dać ci rzeczy, których ty tak bardzo pragniesz w kontakcie z kobietą. Ona stanie się cieniem, a kiedy zaczniesz ją doceniać, kiedy zaczniesz ją doceniać, odzyskasz kobietę, w której się zakochałeś na początku, jej energię, jej seksapil, jej radość, jej spokój, jej łagodność, odzyskasz jej kobiecość. Więc zobacz, to nie jest tylko dla niej, to jest też prezent dla ciebie.